Cześć. To będzie troszkę inny materiał niż zwykle na tym kanale, bo chcę wam w nim polecić pewnego moda do Elden Ringa. Jak jest dla was pewnie oczywiste, jeżeli oglądacie ten kanał, w przyszłym tygodniu wychodzi Elden Ring Night Reign. Ja jestem na tą grę niesamowicie nahypowany, czekam na nią już od dłuższego czasu, będę się w nią zagrywał od premiery do upadłego. Natomiast w tym tygodniu mam pewny problem, bo postanowiłem, że w Elden Ringa Night Reign wejdę kompletnie cold turkey. Nie oglądam żadnych materiałów tłumaczących gameplay, nie oglądam dłuższych gameplayów, jedyne co zobaczyłem to teasery, jak wyglądają klasy i nie mam zamiaru oglądać więcej materiałów o tej grze przed jej premierą. Tym razem chcę, żeby to było dla mnie jak najbardziej czyste doświadczenie, co jest trochę związane z moimi obawami, jaki będzie replayability tej gry, ale to nie o tym jest ten materiał. W każdym razie, co robić w tym tygodniu, jeżeli nie chcę sobie spoilerować? Mam rozwiązanie, co robić w tym tygodniu. Można sobie poćwiczyć przed premierą, bo z samego założenia tej gry wynika, że trzeba będzie w miarę dobrze grać, żeby coś w tej grze osiągnąć. No jest to gra czasowa, głównym celem jest zabijanie tych bossów i to nie jest tak jak w zwykłym Souls-like'u, że zginiemy i mamy kolejne podejście. Zginiemy, to kolejne podejście zajmuje nam do 45 minut, bo trzeba przez te 3 dni przejść i zebrać znowu te wszystkie itemy. Więc stwierdziłem, że dobrze było zrobić sobie lekki prep gameplayowy, żeby sobie poćwiczyć przed premierą tej gry. Ale Elden Ring jako gra, ona jest gigantyczna i jest związany z nim ten element zbieractwa, no, żeby w ogóle zrobić bossy z podstawki, trzeba zrobić sobie ten prep phase, żeby zrobić bossy na DLC-ku, trzeba zebrać te Scadutree fragmenty, no sporo czasu to zajmuje, nie interesuje mnie to za bardzo, więc rzuciłem okiem na Nexus Mods i znalazłem mod o nazwie Boss Arena. I wprost mówię, ten mod jest świetny i polecam, spróbujcie go sobie, jeżeli chcecie sobie poćwiczyć przed premierą Nightreigna. On działa na takiej zasadzie, że całkowicie pozbywa się jakiejkolwiek progresji związanej z eksploracją i umieszcza gracza w sytuacji, gdzie jedyne co trzeba robić, to zabijać bossy. Roundtable Hold został zmieniony w hub, w którym mamy udostępnionych specjalnych sprzedawców, którzy udostępniają nam właściwie wszystko. Od ulepszania broni, do konsumabli, do czarów, Ashes of War, respecowania. Jest tam generalnie wszystko to, czego potrzebujemy i co jest dostępne w zwykłej grze. I z tego hubu wprost rozmawiając z NPC-em możemy się przeteleportowywać do walk z bossami. I ten mod działa w dwóch trybach. Możemy go odpalić w trybie sandbox, który no jest sandboxem. Można walczyć z każdym dostępnym bossem, wszystko jest od razu blokowane, możemy zrobić sobie taką postać, jaką chcemy, albo można grać w trybie progression mode, w którym ja zacząłem grać i który wam polecam. Ten tryb działa na takiej zasadzie, że twórca tego moda stworzył specjalny loot table do każdego z bossów w Elden Ringu, który decyduje o tym, co dany boss nam wydropi, gdy go zabijemy. Wszystkie te bossy zostały podzielone na tiery, włącznie z bossami z DLC-ków, które musimy sobie stopniowo progresować, odblokowując je po kolei i przechodząc całą grę. Więc Progression Mode to jest zasadniczo przejście Eldena, gdyby Elden polegał tylko i wyłącznie na walce z bossami. I można by się nawet zastanawiać, że jak to jest zbalansowane, czy tu są jakieś problemy, że za łatwo, za prosto. Powiem wam, że tyle ile grałem w tego moda, to jest to zrobione świetnie i balans jest bardzo dobrze zachowany. Dropią odpowiednie ilości upgrade'ów do broni, niższe tiery dostajemy za darmo w hubie, więc możemy sobie eksperymentować. Mamy darmowy respec, możemy sobie modyfikować to, jak działa rzeczywiście ten loot, który zdobywamy. Możemy wyłączyć całkowicie losowość i po prostu spowodować, że wszystko drop z tej listy lootu, którą twórca sam stworzył. Bossy są dobrze pogrupowane, Nie znalazłem jakichś większych problemów, jeżeli chodzi o te teleportacje. Gdy zginiemy na bossie, od razu się respimy. Gdy zabijemy bossa, możemy sobie wybrać, czy chcemy wrócić, czy iść dalej. Można by tu sporo mówić, ale generalnie rzecz biorąc, w 100% ten mod spełnia swoje zadanie. Spełnia je nawet jeżeli chodzi o DLC, bo można by się zastanawiać, że co ze Scadutree fragmentami? Czy dać ich od razu do maksa, czy w ogóle ich nie dawać, żeby było jakoś giga ciężko. Twórca tego moda też nad tym się zastanowił, popatrzył w pliki gry, gdzie są multiplayery tego, ile te bossy mają życia, przeliczył, jaki jest buff do damage Scadutree fragmentów i zrebalansował te bossy. Zrobiłem już lekkie testy, jak to wygląda, i wydaje mi się, że te bossy są na odpowiednim poziomie trudności. Nie giną za szybko, ale też nie są zbyt twarde. Więc jeżeli chodzi o sam mod, to polecam. Natomiast są z tym modem związane dwie kwestie, które są dla mnie bardzo ciekawe. Pierwsze to to, jak ten mod obnaża Elden Ringa. Chodzi tutaj o to, jaka jest powtarzalność tych bossów. Zaczynając z tego moda, zakładałem, że zrobię absolutnie każdego bossa, żeby sobie przećwiczyć. No i te tiery są tak w nim skonstruowane, że mamy tą progresję i robimy każdego bossa po kolei. Czy to jest ten bardziej główny boss, czy to jest boss poboczny, czy to jest boss z katakumb, czy to jest boss z open worlda. I powiem wam, że przy czwartym tierze tych bossów ja już wysiadłem, bo powtarzalność bossów w Eldenie jest po prostu niesamowita. I jeżeli będziecie grali w tego moda, też polecam wam w pewnym momencie zacznijcie po prostu sobie wybierać tych bossów, z którymi chcecie walczyć, bo no to trochę obnaża tą grę, że z jednej strony zrobili ogromny świat, który trzeba eksplorować, przez co musieli w nim umieścić jakieś wyzwania, więc zaczęły się powtarzać te bossy, ale z drugiej strony jest to nadal powtarzanie się i jeżeli ten mod usuwa ten element eksploracji, no to to działa tak, jak działa. I jest to tutaj jeszcze bardziej zamplikowane niż przy zwykłym przejściu Eldena, no bo tam rzeczywiście mamy tą przerwę od walki do walki, no a tutaj boss, boss, boss. I to ogromnie widać, gdy walczy się trzeci raz z tym samym Knight Cavalry, tylko że ma inną broń. I tu jest właśnie druga kwestia, jeżeli chodzi o tego moda, czyli jaki jest generalny efekt na grę. No bo zacząłem się nad tym zastanawiać, to jest taki trochę ideał dla gracza souls-like'owego, no tutaj jest tylko walka z bossami, bez jakiejkolwiek eksploracji. Czyli to, czego wydawałoby się, że ludzie by rzeczywiście chcieli. Że po co jest ta eksploracja, po prostu skipujmy te zony, róbmy bossy. I grając w tego moda jestem trochę skonfliktowany, no bo na papierze jest to coś, co powinno idealnie pasować. No jest to taka przyspieszona progresja postaci, no bo rzeczywiście szybko ją rozwijamy i szybko walczymy z tymi bossami. Ale jednak czegoś odrobinę mi brakuje. I tu nie chodzi tylko o to, jaka jest jakość tego świata, który jest stworzony w Elden Ringu, jaki jest level design. Myślałem, że to będzie coś absolutnie perfekcyjnego dla mnie i bawię się tutaj świetnie, gdy mogę po prostu walczyć z tymi bossami. Natomiast przyznaję teraz, że czuję trochę taki brak tego, że jednak się nie eksploruje. I tak jak są Souls-like'i, które mnie ogromnie denerwują tym, że mają kiepski level design pomiędzy tymi bossami i rzeczywiście chciałbym wtedy, żeby te walki były po prostu szybsze i żeby tych słabych levelów nie było. Grając w tego moda zaczynam rzeczywiście myśleć, że level design jest, przynajmniej w moim guście, jednak potrzebny w Souls-like'ach, Dobry level design, nie taki jak w niektórych grach, które ostatnio grałem, który mnie po prostu frustruje, po to, żeby nadać właśnie ten odpowiedni pacing do tych walk z tymi bossami. Chyba jednak rzeczywiście jest tak, że co za dużo to niezdrowo i czyste walki z bossami to nawet dla mnie, kogoś, kto uwielbia walczyć z bossami, robienie cały czas walki z bossem to jest chyba jednak trochę za dużo i jest potrzebny ten moment przerwy. I teraz zdałem sobie sprawę, że najprawdopodobniej przez to trochę czułem się dziwnie, grając w No Rest for the Wicked, gdzie, tak jak mówiłem w tamtym moim poprzednim materiale, w No Restie jest cały czas walka high voltage i ciężko jest o taki moment uspokojenia przy walce z dziwnikami. I wydaje mi się, że ten moment uspokojenia jest jednak potrzebny, żeby mieć pełne doświadczenie z grania w Souls-like'a. Teraz sobie dopiero to uświadomiłem. Nadal ten mod jest niesamowity, bawię się w nim super, bo Elden grubo przesadza z tym, ile trzeba rzeczy zbierać i ile się jeździ do tych bossów, ale mimo wszystko, nawet jeżeli jest ten element przebiegania przez ten zone szybko, to on raz, że świadczy pewnie w pewien sposób o skillu gracza, że ktoś jest w stanie to przebiec, to dwa, że on nadaje tego pacingu, który ten mod mi pokazał, że ja jednak potrzebuję, żeby się najlepiej bawić przy Souls-like'u. Ale nawet z tym ogromnie polecam tego moda. Jeżeli chcecie sobie po prostu przećwiczyć gameplay w Eldenie na bossach, to nie wiem, czy jest lepszy mod do dodania do Eldena. Ma świetne feature'y, wspiera seamless co-op. Nie znalazłem jeszcze ani jednego buga, który by mi w jakiś szczególny sposób przeszkodził. Jest banalny do zainstalowania, wystarczy wejść na stronę na Nexus Mods, pobrać mod engine, pobrać tego moda, przeczytać readme, wrzucić zawartość katalogu paczki, którą pobierzemy z tym modem, do folderu mod w mod engine'ie i Eldena odpalać tym specjalnym plikiem bat z mod engine'a. Zróbcie sobie najlepiej backup save'ów, żeby wszystko było ok, bo trzeba mieć nową postać tutaj, lepiej nie ryzykować. Ale w każdym razie instalacja zajmuje mniej niż 5 minut. Polecam gorąco, spróbujcie sobie, jeżeli nie macie co robić do premiery Reigna i nie możecie się doczekać. Przetestujcie sobie te bossy, wasz skill podrośnie, nie będziecie musieli być kierowani przez ludzi online. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie, bijcie na Twitcha. Pewnie właśnie teraz jeszcze w niedzielę będę streamował tego moda, a później już tylko Night Reign. Na dziś to tyle, cześć.